Witajcie w nowym vlogu. Muszę się teraz zniżyć, żeby było mnie lepiej widać. Witajcie w nowym vlogu. Vlog z Niemiec już. I stwierdziłam, dobra, powiedziałam, że wracam, więc nagrywam. Nie będzie, że znowu będzie jakaś przerwa. Więc się biorę za nagrywanie. W końcu takie regularne. Mam jeszcze jednego vloga z Polski. Na dniach wam go wrzucę, ale oczywiście jak już oglądać tego vloga, to tamten vlog już jest na kanale, więc są dwa vlogi z Polski, kto nie widział. I dzisiaj, słuchajcie, mamy szczepienia, więc się bardzo stresuję tymi szczepieniami, bo to będzie takie jakby pierwsze szczepienia, że igłą, bo tutaj w Niemczech rozdzielają te szczepienia. I wiem, że w Polsce jest yy, inaczej, że jest w płynie i w zastrzyku tutaj jest to podzielone, ale to nieważne, mam po prostu stresa. Jak to będzie, malutka śpi, ja się już wyszykowałam i ubrałam, a malutka sobie śpi, więc stwierdziłam, się odezwę, zrobiłam sobie kanapkę, żeby się najeść zawczasu, bo później może być ciężko. Pierwszy tydzień yy, same minął nam i minął nam w porządku. Yy, Malutka się musiała troszeczkę przyzwyczaić, że nie ma nas dwóch rodziców, tylko że jestem tylko ja sama z nią do jakby pierwszą połowę dnia. Dzisiaj zaczynamy drugi tydzień, jak jesteśmy same. Ona sobie śpi, myślę, że już będzie coraz lepiej. I co chciałam powiedzieć, że jutro ona ma trzy miesiące i ja nie wierzę, kiedy to zleciało. Jutro siedemnastego marca trzy miesiące ma moja dziewczyna. I to jest masakra. I ja sobie dałam trzy miesiące swoją drogą na takie jeszcze dojście troszeczkę ciała do siebie po porodzie. Jutro wybija trzy miesiące. Już mi Kuba rozłożył bieżnię, więc musieliśmy troszeczkę sobie salon przemeblować, żeby zmieściła się moja bieżnia. Pytam, gdzie była moja bieżnia. Jest teraz mata malutkiej. To sobie troszeczkę musimy tutaj przegos-, przegospodarować, ale całe szczęście wszystko się zmieściło. I tak jak mówię, ja od jutra ruszam z ćwiczeniami, jutro trzy miesiące i nie ma, że boli. Będziemy lecieć oczywiście stopniowo, pomalutku, bo na pewno nie dam rady dużo na pierwszy raz, bo moja, moja kondycja jest równa zeru. Ale tak, kolejna rzecz, którą chciałam powiedzieć, to słuchajcie, tak mi zaczęły włosy lecieć strasznie po ciąży, że to jest dramat i ogólnie jeżeli coś stosujecie na wypadanie włosów, bo ja nigdy nie miałam z włosami problemu, bo ja mam duż, dużo, gęste i tak dalej, ale teraz to jest istna masakra i moje włosy są wszędzie. E, Przy tarczycy chorej ogólnie włosy lecą, ale to, co teraz się dzieje, to przechodzi ludzkie pojęcie, mogę tak sobie złapać i wychodzą garściami. Przez to przy małej jedyny, jedyny jakiś ten sposób to związane w koczek, bo nawet jak mam kitkę, te włosy lecą. Więc muszę mieć je jak najbardziej związane, żeby leciało ich jak najmniej. To możecie polecić, jeżeli coś stosujecie ogólnie. Bo ja nigdy, tak jak mówię, nigdy nic nie stosowałam. Nie wiem, czy wcierki. Coś słyszałam, że wcierki tak są na wypadanie włosów, czy, czy, czy na co. W ogóle patrzcie, zrobiłam sobie kreski. Dawno nie robiłam. Wieki nie robiłam kresek. Chyba nawet całą ciążę nie robiłam kresek. I dzisiaj sobie zrobiłam. Oko trochę inaczej wygląda. No. Eee, więc tak, zapraszam Was do oglądania. Dam później znać, yy, czy jak tam się czujemy. Jestem w takiej grupie mamusiek, na takim czacie sobie piszemy i dziewczyny polecają, żeby właśnie podać po, po szczepieniach od razu coś przeciwbólowego. Więc akurat mam to, co polecają i na pewno to podam, żeby yy, zawczasu, tak żeby jakoś to łagodnie przeszło. No. Także ja dokończam sobie śniadanko tutaj standardowo w kubeczku takim ładnym już wiosennym. Jeszcze zimna kawa, dosłownie parę łyków yy, i idę troszeczkę ogarnąć jeszcze. Nie miałam pojęcia dzisiaj na obiad, ale idę ogarnąć i mm, mm, mm. przyszykować torbę już na, na drogę, do, w sensie na drogę do lekarza, żeby wszystko mieć w razie co. Tak.
Sitting in the basement apartment I rented with you. Remembering the holiday party we had with the crew.
Tak, idę tak. Ej,
Romeo was roaming the garden.
kto tak robi? Kto takie obroty robi, co? Kto tak się potrafi obracać pięknie, co?
Saturday was spent in a parking lot.
Kto tak się potrafi obracać?
Gave it all we
Mm.
Obiadek będziemy gotować. Będziemy robić zupę, się mięso rozmraża i moja towarzyszka, także yy, zaczynamy. Gar do pochowania, yy, więc mamy co robić. Jesteśmy po spacerku, już dawno w sumie, po, po drugiej kawie i słuchajcie, ja w końcu yy, wracam na bieżnię. Tu mam rozstawioną bieżnię i wracam, zaczynam ćwiczyć, więc jestem z siebie zadowolona. Mówiłam, że... Mm, czekajcie, muszę pilota wziąć. Mówiłam, że jak wybiją trzy miesiące, dałam sobie trzy miesiące. Jak wybiją trzy miesiące, to wracam na bieżnię. Wczoraj miała pierwszy dzień, co prawda zrobiłam tylko piętnaście minut, ale jak to się mówi, od czegoś trzeba zacząć i lecę, się nie poddaję, także mam nadzieję, że no, na pewno w tym roku formy na lato nie będzie, ale na przyszłe już tak, ale ja to nie robię, jak to się mówi, formy na lato, tylko ogólnie po ciąży chcę zrzucić i nie daję sobie żadnej presji, kiedy, jak długo i ile. No, chcę po prostu wrócić do swojej starej wagi, a to mi trochę na pewno zajmie. Także lecimy, nie poddajemy się i zobaczymy, ile mi się uda. Wow. Dzisiaj. Trzymajcie się. Słuchajcie, trzydzieści lat minęło jak jeden dzień. Dzisiaj mam swoje trzydzieste urodziny. Dostałam bardzo ładne kwiatki, dostałam też czekoladki i jak będę... Uwaga, bo się... Jak będę świętować ten dzień? Zupełnie e, normalnie, jak dzień każdy inny. Kupiliśmy torta, ale takiego, <laughs> słuchajcie, mrożonego, bo nie mam czasu, e, znaczy nawet nie chciałam, nawet nie pomyślałam, żeby torta sobie sama dla siebie robić, więc kupiliśmy, gotow-, więc kupiliśmy gotowego e, torta. Mm, kupiliśmy świeczkę trzydzieści, byliśmy w, w Tedim i w Kiku. Kupiliśmy hel na balony dla małej, bo chcemy napompować i przywiązać jej do nóg i zobaczymy, jak będzie e, reagować. E, I co? Mm. I tutaj kupiłam jeszcze sobie w Tedim takie ściereczki ładne, wielkanocne z zajączkiem, w jajeczka i w takie groszki. Tutaj mi przyszło zamówienie z Shein, ale to Wam później pokażę, bo nie mam czasu zbytnio. Gdzieś tu w naszych zapasach są balony. O, takie małe, neonowe, także zaraz zobaczymy.
Following the leader down a street to get what we can. Crawl up the walls, make a few calls to the man. Promising the prominent angle. Find the square feet of the triangular man who always had the plan. Me and you. We two. What's new?
Słuchajcie, przychodzę wam pokazać zamówienie całe z Shein. I aha, to już wam pokazywałam, tak? Te ściereczki, króliczki wielkanocne, czy nie? Jeżeli nie, to kupiłam w Kiko, ale chyba wam pokazywałam ze zajączkiem. Wpisanki i takie. Dobra, teraz tak. Lecimy po kolei. Pierwsze etui. Z tego względu, że kupiłam sobie nowy telefon i musiałam sobie kupić do tego etui. Więc tu wzięłam sobie takie fajne etui a la torebka. Jak pójdę gdzieś z małą i nie będę mieć miejsca na telefon, na przykład będę w getrach, to to jest etui torebka i dodatkowo tutaj mam na przykład na kartę czy na pieniądze, jak będę chciała wyjść po drodze do sklepu, więc bardzo fajne. Przekładam i mam. Później sobie będę po pochowam. Następnie wzięłam małe spineczki, bo jak widzieliście, nasz ma tak długie włosy, że jeszcze trochę będę musiała podpinać grzywkę spinką, bo wiadomo nieobecne, bo wiadomo nieobecne, bo szkoda. A już są tak długie, że może i w oczka już wchodzą te włoski. Ale ładne. Takie spineczki. Dobra. Następnie mam takie do zasłon, takie na magnes, do szczepienia zasłon w takim stylu boho. Ja zobaczę, bo to niby właśnie ma być na magnes. Są dwie. O! I tu macie magnes. Fajnie.
Fajne. Następnie takie białe, przejrzyste serduszko. To jest do tego, żeby sobie przyczepić do telefonu z tyłu, żeby sobie za to trzymać. Albo oprzeć telefon, jak coś oglądacie. Później tu mam szkła, szkła hartowane. I wzięłam dwa. Jedną wzięłam taką nowość, która jest niby czarna i ktoś, jak trzymacie telefon tak, ktoś z boku nie widzi, co tam piszecie. A jedne wzięłam zwykłe. Tu są te zwykłe. Tak, tu są te zwykłe dwa. Tutaj chyba są te czarne, co nie... Pamięć w telefonie pełna mi się zrobiła. Ale już jestem z powrotem. Poczekajcie, tu zasłonka mi wchodzi. Dobra, i tu kupiłam te ciemne niby. Zobacz, a są, widzicie, są czarne. Ich mam aż trzy. Takie, o, czarne, patrzcie, tutaj widać? Czarny ekran, tak wy widzicie. O, a bokiem nie widać nic, tylko chyba ktoś miał zgaszony wyświetlacz, ekran, a ma włączony, więc fajny bajer. Moja siostra mi o tym powiedziała, więc zamówiłam sobie. Ostatnio mamy etui, słuchajcie, zamówiłam sobie świąteczne etui, takie minimalistyczne, w kokardki i w choinki. I do tego jest do doczepienia takie coś z koralików. Taki bryloczek z kokardeczką tutaj. Aha, w ogóle jakbyście się dziwili, że mam jedną rękę pomalowaną, drugą nie, bo zaczęłam sobie robić paznokcie i przy dziecku to na raty. To jest w ogóle ten kolor, yy, pierwszy raz go mam, który, bo dopiero pierwszy raz sobie sama od czasu w ciąży rozrobiłam paznokcie i to jest ten kolor, który miałam w kalendarzu adwentowym we Vlogmasie od siostry. Ubranko dla dzieci. Tak, z Shein i słuchajcie, z Shein też można kupić dobre jakościowo ubranka. Zamówiłam jej na lato. Patrzcie, jakie piękne w cytrynki. Takie, takie spodenki. I to jest chyba jedno jest sto procent bawełny, drugie jest dziewięćdziesiąt pięć procent. O. Mm, mm, mm. To jest akurat sto procent. Gdyby ktoś nie wierzył, to ja pokażę.
Słuchajcie, nie chce mi się wyostrzyć. Za chwilę wam na przybliżeniu pokażę, jak mm, skończę nagrywać. Kolejne etui. Mi się robiłam sobie w zapas po prostu. Kolejne ubranko, też na lato. Patrzcie, jakie piękne. To jest dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny. Coś takiego. Piękne. Mm. Śliczne są te ubranka. No. Dobra. Następnie kolejne etui. To chyba sobie założę, jest bardzo fajne. To chyba sobie założymy. Takie w serduszko. Następnie do smoczków małej zamówiłam. O, bateria mi miga. Zawieszki. Są dosyć krótkie, widzę. Hmm. Króciutkie trochę. Ale myślę, że gdzieś tu wyżej się jej przypnie, to będzie ok. Takie. Mm, aha, to takie, zamówiłam sobie takie do czesania brwi. To jest taka mała szczoteczka, też wam nie wyostrzy i sobie czeszecie brwi. Zamówiłam tego całą paczkę do układania brwi. I ostatnie, nie, przedostatnie. Do miodu drewniane szpatułki, bo mam szklaną, ale ta szklana trochę taka dziwna. Zamówiłam drewniane. I ostatnie jest taka pęsetka dla dzieci, na przykład wybierania babolków z noska. No i to na tyle. Kończę tego vloga. Pa, pa. Buziaki, zostawcie łapkę. Widzimy się w kolejnym filmie.